Witajcie, tutaj Machu. Dzisiaj będzie nieco inny filmik, w którym zarówno sobie pomachamy, jak i porozmawiamy o samym Beat Saberze. Zastanawiałem się długi czas, czy nagrywać taki poradnikowy filmik na temat tej gry, ale ostatecznie postanowiłem się zabrać za ten temat i na podstawie własnego doświadczenia opowiedzieć trochę o tym, nie tylko jak rozpocząć samą przygodę z Beat Saberem, ale także na co powinniśmy zwracać uwagę, by poprawić swoje umiejętności i wyniki. Nie będzie to super szczegółowy poradnik i może się zdarzyć, że pominę jakieś istotne aspekty, a są warte wspomnienia, stąd też liczę na wasze wsparcie i dawajcie znać w komentarzach, o czym nie powiedziałem. Jedziemy! Zacznijmy od podstawowych informacji, o których należy wspomnieć, bo będą istotne w kolejnych częściach. W Beat Saberze ilość punktów za przecięcie klocka naliczana jest na podstawie trzech parametrów. Pierwszy z nich i zarazem najprostszy do zauważenia to mnożnik punktów, który widzimy podczas gry. Rośnie on wraz z ilością przeciętych przez nas klocków i zatrzymuje się na wartości razy osiem. Spudłowanie, przecięcie niewłaściwym mieczem lub przecięcie pod niewłaściwym kątem powoduje spadek naszego mnożnika o połowę. Minimalna wartość mnożnika to jeden, maksymalna to osiem. Drugim parametrem to kąt, pod jakim mamy nasz miecz przed samym przecięciem. Te informacje możemy znaleźć, gdy wejdziemy w zakładkę Tutorial. Gdy tniemy z góry na dół, powinniśmy mieć miecz pod kątem minimum stu stopni, a gdy tniemy z dołu do góry, powinniśmy mieć mie- nasz miecz pod kątem minimum sześćdziesięciu stopni. Spełnienie tego warunku gwarantuje nam pełne sto punktów. Nawet jeżeli klocek tylko draśniemy gdzieś na boku, ale przetniemy pod odpowiednim kątem i w odpowiednim kierunku, mamy gwarantowane sto punktów. Oczywiście żaden gracz nie stoi z kątomierzem podczas grania w Beat Sabera i nie sprawdza, czy aby na pewno ma miecz pod kątem stu stopni czy sześćdziesięciu. Generalnie motyw jest taki, że po prostu zanim doleci do nas klocek, powinniśmy mieć kontroler odchylony do tyłu, delikatnie za siebie i to już jest wystarczające, by zagwarantować sobie sto punktów. Trzecim, ostatnim parametrem, który determinuje nasz wynik, to precyzja. Im bliżej środka przetniemy, tym więcej punktów zdobędziemy. Maksymalna ilość, jaką można zdobyć za precyzję, to piętnaście punktów. Podsumujmy. Ilość punktów zależy od mnożnika punktów ładującego się podczas serii bezbłędnie trafionych klocków, kąta, pod jakim posiadamy nasz miecz przed przecinaniem klocka, precyzji naszego cięcia. W sumie za jednego klocka możemy otrzymać sto piętnaście punktów, to jest sto punktów za kąt i piętnaście za precyzję. Przy mnożniku razy osiem jeden klocek dostarcza nam dziewięćset dwadzieścia punktów. Całkiem sporo.
Dla początkujących graczy nie mających tak zwanych automatycznych odruchów, czy jak kto woli pamięci mięśniowej, polecam zacząć delikatnie od najprostszych poziomów, czyli easy oraz normal. Musicie nauczyć wasze ręce odpowiednich ruchów, poczuć ogólnie, jak to jest przecinać kolejne klocki, ile was to energii kosztuje. Dlatego nie skupiajcie się na najlepszym wyniku czy na dokładnym przecinaniu klocków. Skupcie się raczej ogólnie na samych klockach oraz na ruchach, jakie wykonujecie. Nie musicie tych klocków ciąć z całej siły, to nie jest siekiera. Wasze miecze przechodzą przez klocki jak przez powietrze, stąd nie trzeba robić dużych zamachów. Klocki lecą rytmicznie i przede wszystkim w taki sposób, że jeżeli tniecie w dół, to kolejny klocek na tę samą rękę powinien być do góry. Dlatego po przecięciu utrzymujcie wasze ręce w ostatniej pozycji, w jakiej przecinaliście klocek. To bardzo ułatwia późniejsze przyspieszanie. Nie przejmujcie się również tym, jak wyglądacie, gdy ktoś was obserwuje. Wygląda to dokładnie tak, jak powinno wyglądać. Wiele osób na początku wstrzymuje się z przecinaniem, bo wstydzi się tego, że będzie się wyglądać śmiesznie. To kwestia przyzwyczajenia, dajcie sobie na luz. Będziecie mieć początkowo również problem z ogarnięciem tego, że czasami klocki mogą zamienić się miejscami. Nie trzeba w tym celu krzyżować rąk, by te klocki przeciąć. Zamiast rąk skrzyżujcie wasze miecze. Gra wiele wybacza. Gdy dojdziecie do wprawy na tyle, by ogrywać piosenki z poziomu normal, ale chwilami hard będzie wciąż dla was za trudny, to znak, że musicie przyspieszyć. Przy normalu można jeszcze bawić się w dowolny sposób, ponieważ jest tam mnóstwo luk dających czas na pomyślenie i przygotowanie się do cięcia. Jednak w zamian chwilami klocki potrafią wybić z rytmu, właśnie z powodu tych luk. Na hardzie mamy więcej klocków lecących do nas szybciej, lecz bardziej rytmicznie. To daje nam możliwość nauczenia się nowych ruchów oraz ćwiczenia nowych sposobów machania rękami. By przyspieszyć nasze ruchy, musimy je bardziej zautomatyzować, to znaczy przy nadlatujących klockach nie myśleć, jaki ruch wykonać naszą ręką, by przeciąć klocek, ale wykonywać ten ruch automatycznie, bez zbędnego namysłu. Każda chwila myślenia nad cięciem spowalnia naszą reakcję, dlatego trzeba te ruchy wyćwiczyć, aż przestaniemy o nich myśleć, a nasze ręce będą w pewnym sensie same się ruszały. Poziom hard jeszcze wybaczy wam małe zamyślenia się nad klockami, ale na kolejnych poziomach trudności takie zamyślenie skutkuje spudłowaniem, a na najwyższym poziomie, czyli Expert Plus, spudłowanie kilku klocków pod rząd. Oprócz tego będziemy musieli popracować nieco nad techniką. Nie możecie ciągle używać całych rąk, ponieważ na wyższych poziomach machanie w ten sposób wydrenuje z was całą energię w krótkim czasie i nie wytrwacie do końca. Ewentualnie zagracie jedną piosenkę i druga was dobije.
Dzień dobry. Otóż motyw jest taki, żeby pokazać Wam różnicę pomiędzy korzystaniem z nadgarstków a korzystaniem z ramion. Pokażę Wam to na przykładzie pulsu. Jak bardzo się zmęczę, kiedy będę machał samymi nadgarstkami, a jak będę yy, machał ramionami. To znaczy będę używał już całej ręki. Także tak. Do testów posłuży nam ta piosenka. Sobie ustawiłem. Aha, zresetowałeś, to nic. Powiedzmy, że tutaj. Powiedzmy, że stąd będę grał. Będę używał tylko samych nadgarstków. No, to mniej więcej tak to wygląda. Puls tam sto czternaście, sto piętnaście. A teraz to samo zrobię, tylko będę machał ramionami. Już tak jak wcześniej. Także niech to się włączy. Jedziemy. No, także <laughs> taka jest różnica między <laughs> korzystaniem z nadgarstków a z ramion. Oh.
Najpierw zmieńcie sposób trzymania kontrolera. W tym celu musicie trochę poeksperymentować i sprawdzić, jaki chwyt do Was najbardziej przemawia. Na ekranie możecie teraz zobaczyć różne sposoby trzymania kontrolerów różnej marki, które są najbardziej efektywne do gry w Beat Sabera. Obrazki te znajdziecie na stronie b s m g kropka wiki.
Link do strony z obrazkami znajdziecie zarówno na filmie, jak i w opisie.
To są moje kontrolery. Pokażę Wam, jak dotychczasowo korzystałem z tego kontrolera, w jaki sposób go trzymałem. Ja mam dosyć dużą rękę, także mogę sobie pozwolić i trzymałem kontroler w taki sposób. W ten sposób, żeby machać mniej więcej w ten sposób. Ale to jest niepraktyczne, te kontrolery, z tego względu, że one są dosyć ciężkie. No i ciężko jest jakoś tak sensownie to machać, bo no trzeba trzymać ten kontroler w ręce, tak? I kiedy chce się rozluźnić rękę, no to nie ma się możliwości, bo trzeba rozluźnić chwyt. Jak rozluźnię chwyt, to wtedy może mi się wyślizgnąć kontroler. I z kolei znowu jak mocniej go złapię, no to wtedy napinam mięśnie nadgarstka, więc nie mogę wyluzować ich. To jest główny problem tych kontrolerów. Dlatego albo trzeba mieć silne nadgarstki, albo po prostu zrezygnować z tych kontrolerów. Na tamtej stronie chyba nie ma napisane, nie ma przykładów tych indeksów. To są Valve indeksy. I ja na przykład, normalnie jak się korzysta z indeksów, prawda? Nie wiem, czy dam radę jedną ręką założyć. Powiedzmy, że tak. No to normalny chwyt wygląda w ten sposób, prawda? Niby tam, no i to jeszcze nie jest dobrze założone. Więc też ruch jest taki trochę niezbyt, bo nadgarstek mamy w pozycji takiej, tak? Więc dobrze było, żeby był w takiej pozycji, ale jak mamy w takiej pozycji, to wtedy mamy kontroler bokiem. Więc to tak znowu nie pasuje. A tak znowu jest krótszy ruch, z tego względu, że lepiej się tak nam nadgarstek zgina, prawda? Mój, ja na przykład chwytam w ten sposób, tylko jeszcze zakładam, przekładam rękę przez to, żeby dodatkowo dociągało mi za każdym razem nadgarstek, do nadgarstka kontroler. Chwytam go trzema palcami, a ten jeden palec trzymam na górze, żeby w ogóle mieć kontrolę nad tym. I w tym momencie trzymam w taki sposób kontroler i mam i miecz z przodu. I jednocześnie, jeżeli to mam jeszcze ten rzemyk zaciągnięty na nadgarstek, to mi ten kontroler nie spada. No wadą jest tak, yy, wada jest taka, że potem ma się pasek na nadgarstku ze względu na naciąganie tego. W ten sposób można machać, można rozluźnić nawet nadgarstek, można nawet delikatnie puścić, a i tak nie spadnie ten kontroler. No przynajmniej taki jest mój chwyt. Także jakbyście szukali, a korzystali z takich kontrolerów, to polecam. Trzy palce zamiast czterech. To jeszcze raz. Normalny chwyt, gdzie mamy kciuka na górze, tak? Na spuście to jest normalny chwyt. A przy Beat Saberze zamiast cztery palce, trzy palce i jeden na górę. W ten sposób można machać. No nie wiem, nie wiem, czy od dołu udałoby się to zrobić, bo no, kontroler jest wyprofilowany akurat w taki sposób, więc może być trochę niewygodnie, ale możecie popróbować sobie. Także tak to wygląda z mojej strony.
Chwyty te mają na celu ułatwić Wam kolejny krok do przyspieszenia, czyli skrócenie Waszych ruchów. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie możecie używać ciągle całych rąk. Wasz główny ruch miecza powinien pochodzić z nadgarstka, a nie z ramienia. Pomagajcie się ruchem z ramienia tylko wtedy, kiedy musicie dosięgnąć mieczem do klocka, a przez większość czasu używajcie nadgarstków. To właśnie w nich kryje się sekret szybkości. Gdy wejdziecie na poziom Expert i Expert Plus, zaczniecie ćwiczyć precyzję. Nad tempem już nadążacie, nie myślicie nad ruchami, ale wasza precyzja z trudem wchodzi na rangę S. Dlatego kolejnym krokiem jest pilnowanie waszej precyzji i kąta miecza. O ile z kątem nie ma większego kłopotu, o tyle z precyzją bywa różnie. Musicie w praktyce wyczuć, co robicie zbyt niedokładnie, jeżeli zależy wam na wysokim wyniku. Zazwyczaj jest to sztywne machanie samymi nadgarstkami, a czasami zbyt zamaszyste ruchy. Oczywiście można na tym poziomie pozostać i bawić się tak po prostu dla rozrywki, nie zważając na wynik, ale jeśli celujecie wyżej, to bez ciągłego ćwiczenia precyzji się nie obejdzie. Później już pozostaje wyłącznie masterowanie piosenek, czyli to, czego na przykład mi się nie chce robić, ale wciąż stopniowo poprawiam swoją precyzję. To by było na tyle. Można by pewnie omawiać kwestie ustawień pokoju, wysokości czy stacji bazowych, bądź jak to niektórzy nazywają latarni, ale jest zbyt wiele czynników, które mogą wystąpić osobno bądź razem, by się zabierać za ten temat. Nie zawsze się da uzyskać idealne ustawienia i często trzeba iść na kompromisy. Myślę, że w dużym skrócie wyjaśniłem główne kwestie i być może komuś te porady w jakimś stopniu posłużą. Jeśli podobało Ci się moje machanie i gadanie, strzel kciuka i suba na pożegnanie. Cześć!